Realizując program prewencyjny Bezpieczny Powiat, funkcjonariuszki z lubańskiej policji przeprowadziły spotkanie z osobami uczęszczającymi na warsztaty terapii zajęciowej przy oddziale miejskim Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Lubaniu.
Zaprosiłam panią Anię z policji przede wszystkim dlatego, żeby jakby przypomniała naszym uczestnikom przepisy ruchu drogowego, sposób zachowania się na ulicy, a właściwie jakby tak pretekstem do tego zaproszenia jest fakt, że jak co roku idziemy na rajd Łużyckie Wędrówki i pomyślałam sobie, że dobrze by było, gdyby ktoś jeszcze, taki specjalista, przypomniał im, jak należy chodzić, jak wędrować, szczególnie jeśli to będzie wędrówka po mieście w kolumnie. Mam nadzieję, że pani Ania przyniesie też jakieś gadżety, z czego nasi uczestnicy się będą ogromnie cieszyć.
Niechronieni uczestnicy ruchu drogowego, którymi jesteście Państwo, no są bardziej narażeni na różne zdarzenia drogowe niż osoba, która w jakiś sposób kieruje pojazdem. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby przypominać o tym, jak należy się poruszać, żeby było bezpiecznie. Dzisiaj oprócz tego, że będziemy Państwu, czy przypomnimy Państwu te podstawowe zasady, tutaj tak jak mówię słownie, mamy też ciekawe filmy dla Państwa o tematyce właśnie związanej z bezpieczeństwem w ruchu drogowym, a także innych zagrożeniach, z którymi Państwo możecie spotkać się w życiu codziennym. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drodze, to wiemy, że osoba piesza korzysta z chodnika, tak? Jeżeli jest chodnik wyznaczony, to poruszamy się chodnikiem. Tam jest bezpieczniej, tam jest miejsce, to jest miejsce właśnie przeznaczone dla osób, które poruszają się pieszo. W sytuacji, kiedy nie ma pobocza, też jakoś musimy chodzić, prawda? Więc tutaj korzystamy z jezdni i zawsze pamiętamy o takiej zasadzie, że kiedy poruszamy się jezdnią czy poboczem, chodzimy po lewej stronie.
Przychodzi godzina 20, już teraz jest fajnie, już teraz jest widno, ale w okresie takim zimowo, wczesnowiosennym godzina 20 jest bardzo ciemno. Niekiedy ja sama jadę radiowozem i nagle patrzę, a przede mną stoi ktoś. Stoi, ja tej osoby nie widziałam. Osoba nie miała nic, nie miała nawet na zwykłej kurtce odblasku. Więc ja mam do Was ogromną prośbę. Nawet gdy teraz będziecie się poruszać, czy będziecie wieczorem skądś wracać, czy będziecie gdziekolwiek szli, poproście swoich rodziców, swoje rodziny, aby zakupili Wam jakiekolwiek kurtki. Bo są kurtki teraz z odblaskami, czy nawet
Są takie rękawy. Rękawy są takie.
Tak jak mówisz. Posłuchajcie, a jak macie w domu kamizelki, a każde auto jest wyposażone w kamizelkę, bo teraz musi być, Po prostu gdy idziecie gdzieś, weźcie, zabierzcie mamie, tacie, rodzinie tą kamizelkę i ubierzcie na siebie. Posłuchajcie, to jest świetna, rewelacyjna sprawa, ja Wam polecam.
Lubańska Policja podejmuje wiele działań, które mają na celu poprawę bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu. Przeprowadzamy spotkania w szkołach z różnymi grupami zawodowymi, z osobami w wieku senioralnym. Na tych spotkaniach informujemy o zagrożeniach, z którymi osoby te mogą spotkać się w życiu codziennym. Mówimy, jak powinni zachować się, aby pewnych sytuacji uniknąć. Tematem spotkań na warsztatach terapii zajęciowej było bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Tutaj skupiono się przede wszystkim na właściwym zachowaniu się osób pieszych. Jest bardzo ważne, aby niechronieni użytkownicy dróg bardziej zwracali uwagę na to, jak korzystają z naszych dróg, aby zadbali o to, żeby byli widoczni.
Uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej w trakcie spotkania z funkcjonariuszkami policji obejrzeli film o tematyce związanej z bezpiecznym zachowaniem na drodze oraz właściwym zabezpieczeniem swojego mienia.
Tylko uważaj na samochody.
Karol Basz, urodzony 12 listopada 1991 roku, to jeden z najzdolniejszych polskich kierowców kartingowych i wielka nadzieja polskich sportów motorowych. Po raz pierwszy wsiadł do gokarta, gdy miał 8 lat. W wieku 10 lat Karol zrobił licencję kartingową, która umożliwia start w profesjonalnych zawodach. Pierwsze starty Karola w Mistrzostwach Polski to rok 2001. 3 lata później zdobył już mistrzostwo. W roku 2006 Karol zaczął regularnie wyjeżdżać za granicę, by ścigać się z najlepszymi na świecie. Teraz należy do ścisłej czołówki.
Hej dzieciaki, jak wam się podobało?
Super!
W waszym wieku też uwielbiałem oglądać wyścigi.
A co trzeba zrobić, żeby zostać wyścigowcem?
Trzeba przede wszystkim znać przepisy ruchu drogowego, dobrze się uczyć, dużo trenować.
Droga to nie tor wyścigowy. Tu możemy sobie pozwolić na ekstremalną jazdę i zawrotne prędkości. Tu nie ma pieszych, to królestwo samochodów. W codziennym życiu jest inaczej, zwłaszcza na drodze, waszej drodze do i ze szkoły.
Niebezpiecznie jest zwłaszcza o zmierzchu, w godzinach popołudniowych i wcześnie rano, gdy jest mgła. Jak myślicie, z jakiej odległości kierowca może zobaczyć idące drogą dziecko po zmroku?
No śmiało, jak myślicie?
Ze 100 metrów. Nie, mniej. Z 50.
Niestety nie zgadłyście. Zapytajmy więc kogoś, kto wie o tym najwięcej. Tak naprawdę z jakiej odległości kierowca jest w stanie zobaczyć idące dziecko drogą po wzroku?
Jeżeli dziecko nie ma elementów odblaskowych, a samochód ma włączone światła mijania, jest w stanie zauważyć idące po drodze dziecko z odległości 20-30 metrów.
Jak sądzicie, 20 metrów, 30? To dużo czy mało?
Chyba mało.
No to zróbmy mały eksperyment. Teraz mierzymy, w jakim czasie mój samochód przejedzie tą odległość. Aby być dokładniejszym, użyjemy specjalnej maszyny używanej na prawdziwych wyścigach.
To jest fotocela i pozwala na bardzo precyzyjne obliczanie czasu.
Panie kierowco, panie kierowco, nic jeszcze nie zdążyłem zmierzyć.
Nic się nie stało, dobrze się spisałeś. Nasza precyzyjna maszyna pokazuje, że trwało to tylko jedną sekundę.
W takim czasie samochód jadący 90 km na godzinę pokonuje 25 metrów.
Kierowca ma zaledwie jedną sekundę na zauważenie pieszego bez elementów odblaskowych. A teraz niech część z Was ubierze kamizelki, a część zostanie w normalnym ubraniu.
Który z was dobrze liczy?
Ja! Ja do 100!
Wybieram ciebie. Wsiądziesz ze mną do samochodu i będziesz liczył dzieci idące wzdłuż drogi. Policzysz odblaskowych i nieodblaskowych. Ustawicie się wzdłuż drogi, ale nie obok siebie, tylko w dużych, nieregularnych odstępach. Ile widziałeś dzieci w kamizelkach?
6.
A ile bez?
Chyba 3.
Czyli nie udało ci się zauważyć aż trójki dzieci? Nic dziwnego, o zmierzchu i w czasie niepogody widoczność jest bardzo słaba. Dzieci ubrane w zwykłe rzeczy często giną w mroku lub we mgle.
Dzieci wyposażone w elementy odblaskowe nawet po zmroku widoczne są z odległości aż 130-150 metrów w światłach samochodu. Widoczne i bezpieczne.
Gdzieś? Rozwaliłeś
Życie to nie gra, a samochód to nie zabawka. W życiu czeka na was tyle atrakcji. Macie tyle do przeżycia, poznania i zobaczenia.
Warto żyć, warto zadbać o własne bezpieczeństwo na drodze. Pamiętajcie, wy też kiedyś będziecie kierowcami. Może nawet będziecie startować w wyścigach, tak jak ja.
Mamo, zobacz, jestem odblaskowy.
Odblaskowy i bezpieczny.